Dzień dobry, dzień dobry. E, słuchajcie, dzisiaj bardzo ważny temat, króciutko go omówię. Dawno tutaj na tym kanale nie było żadnego filmiku, ale zmotywowała mnie jedna pani, która w komentarzu pod poprzednim filmem napisała właśnie taką prośbę, żeby ten temat poruszyć. Także pozdrawiam panią serdecznie i tutaj e, poszłam za tą motywacją i stwierdziłam, że po prostu od razu coś nagram i wrzucę. Myślę, że temat przyda się naprawdę wielu z Was i przyda mi się i przydał mi się też bardzo i poprawił znacznie jakość prowadzenia moich zajęć, także dlatego go dzisiaj wybrałam, żeby go nagrać. No dobra, żeby opowiedzieć o dyscyplinie w klasie, muszę to podzielić na kilka grup wiekowych. Pierwsza grupa, którą omówię, to będą od trzech do siedmiu lat dzieciaczki najmłodsze. Powiem, jak to u mnie kiedyś wyglądało. U mnie kiedyś zajęcia z takimi maluchami wyglądały w ten sposób, że to była walka, dosłownie walka pomiędzy nauczeniem czegokolwiek, a utrzymaniem ciszy w klasie i utrzymaniem takiego rygoru, w sensie, żeby dzieci nie chodziły po klasie nagle, tak jakby, żeby dzieci nie rozrabiały, żeby nie rzucały czymś. To była walka między jednym a drugim. To było bardzo, bardzo ciężkie. Ja już w pewnym momencie stwierdziłam na początku swojej e, drogi w tym zawodzie, że ja chyba nie nadaję się do nauczenia, na, do nauczania najmłodszych, bo chyba po prostu nie umiem. Ale to było tak frustrujące, gdzie e, siedzi człowiek, wymyśla kilka godzin różne zabawy, zadania i, i siedzę i myślę, wow, ale super, to się na pewno spodoba. E, zachodzę na lekcję, pokazuję im to, a one też są wow i po dwóch minutach po prostu totalna klapa, nikt już nie chce tego robić. Jeden sobie się chowa pod stół, drugi gdzieś tam sobie krąży po sali, a trzeci czymś rzuca w kolegę. Oczywiście u mnie te ćwiczenia były różnorodne, to nie było tak, że było jedno ćwiczenie przez dziesięć minut to samo, że one mogły się tym znudzić, tylko to były przeróżne ćwiczenia. Także jakby brałam też to pod uwagę, że ta koncentracja jest gdzieś tam maks na kilka minut i trzeba zmienić ćwiczenie, bo, bo tak to po, po prostu funkcjonuje u dzieci i to jest zupełnie normalne, ja tego się trzymałam, ale to nie dawało efektów żadnych, bo i tak każda lekcja to była walka. Ech, no więc stwierdziłam, że przeanalizuję, czy co ja robię źle. Czy robię nudne ćwiczenia i dlatego dzieci nie chcą w nich brać udziału po chwili i rozrabiają? Czy opcja numer dwa, brak dyscypliny, brak ustalonych zasad między nami i one po prostu nie wiedzą, jak mają się zachowywać. Bo w sumie nie wiedzą, po co one tutaj do końca są. Niby wiedzą, że są na angielskim, ale to dla nich znaczy, że to one przyszły w kolejne miejsce, w które mogą się fajnie pobawić. I nie idzie za tym coś takiego, że pobawić i nauczyć, Żebym coś tam wyniósł z tej lekcji w przyszłość i żeby ten angielski mój się rozwijał, one tego jeszcze nie do końca, jakby nie do końca to jeszcze rozumieją i to jest zupełnie normalne. I analizując po prostu to, co ja tworzę, przeanalizowałam wszystkie swoje zadania, które im daję, tematy i tak dalej. Usiadłam nad tym, spędziłam cały dzień i stwierdziłam jedną rzecz. Zadania, które daję, są super, ale brak jest ustalonej dyscypliny, brak jest zasad między nami. One chcą w tym brać udział, one im się podobają te zadania, ale te zachowanie ich mnie po prostu tak wybijało z rytmu, że to o co tu chodzi? Czy, czy ja nie umiem tego stworzyć? Czy ja nie umiem stworzyć planu tej lekcji tak, żeby to y, było i skuteczne, i fajne, i żebym ja się tym jakby nie frustrowała, że oni rozrabiają? Słuchajcie, wystarczyła jedna rzecz. Wystarczyło usiąść i spisać zasady między mną a uczniami, jakie mają panować w klasie. Te zasady zostały przeze mnie pewnego dnia omówione i są omawiane z każdym nowym uczniem, z każdą nową grupą, która do mnie przychodzi. O, mam tu jeszcze dzisiaj Lunkę, dzień dobry. <laughs> Po pierwsze, system nagród. To był game changer, naprawdę. System nagród, który wprowadziłam, totalnie zmienił nam zasady gry w sali. W szkole właśnie funkcjonuje system nagród dla najmłodszych uczniów. Wygląda to w ten sposób. Prowadzę notes, gdzie mam imiona wszystkich uczniów rozpisane i tak samo reszta lektorów, ten, dokładnie w ten sam sposób funkcjonujemy. Po każdych zajęciach, jeżeli uczeń był grzeczny, grzeczny to znaczy nie, że nie krzyknął głośno czegoś, czy, czy, czy coś tam nie przewrócił, bo to są zachowania normalne i one się zdarzają i będą się zdarzać. Jeżeli te wszystkie czynniki są, że był grzeczny, to znaczy trzymał się tych zasad, to znaczy, że na koniec zajęć dostaje pieczątkę. Ja mu tą pieczątkę e, daję do tego notesu. W momencie jak uczeń uzbiera cztery pieczątki, dostaje ode mnie nagrodę. Ta nagroda jest w formie losowania kuponów. Te kupony wymyśliła nasza super lektorka, pani Kamila, pozdrawiam serdecznie, jeśli ogląda. Te kupony polegają na tym, że dziecko siada, dostaje różne kupony, tam są mega fajne rzeczy wymyślone, na przykład może wylosować sobie Możesz całą lekcję siedzieć przy biurku nauczyciela. To jest w ogóle hit wśród dzieci, bo one pragną to wylosować akurat. Albo w tych kuponach może być, dostaniesz jakieś naklejki. No i wtedy ja mam przygotowany po prostu plik naklejek i daję do wyboru. Albo w kuponach może być, możesz poprzesadzać jak chcesz wszystkich w sali. Ty decydujesz, kto gdzie dzisiaj siada. Także te kupony naprawdę robią furorę i słuchajcie, to naprawdę działa, bo jeżeli zaczyna się robić coś nie tak w klasie, ktoś odchodzi od tego regulaminu i przykładowo ja zadaję pytanie, a dziecko w międzyczasie krzyczy eee, czyli przerywa i krzyczy i przekrzykuje, a zgodnie z regulaminem nie można tego robić. To ja wtedy przerywam to, co robimy i mówię, przypominam, że umówiliśmy się, że nie wolno przerywać nauczycielowi krzykiem. Jeżeli coś chcesz zapytać lub powiedzieć, lub do łazienki, podnieś rękę. Czy tak się umawialiśmy? No i oni wtedy mówią, że no tak. I jeszcze cała grupa oczywiście przytakuje, że no tak było. I ja wtedy mówię, informuję, że kto nie przestrzega tych zasad, nie dostaje pieczątek. Także jeżeli chcecie tą pieczątkę dziś dostać, pamiętajcie o tych zasadach. Słuchajcie, to działa jak ręką odjął. Zdarzyło mi się coś takiego, że młodsze dzieciaki, ja jak mówiłam, że w tym momencie nie przestrzegasz zasad, które ustaliliśmy między sobą i robisz to lub to, a za to pieczątki dzisiaj nie dostaniesz. To musisz być tego świadomy. Pamiętaj, że możesz jeszcze to naprawić. I oczywiście jak będziesz dalej brał udział w tym zadaniu normalnie, nie przeszkadzając w jakiś tam sposób, to oczywiście ta pieczątka będzie na koniec. Także możesz się zawsze poprawić i stwierdzić, o, nie fajnie zrobiłem, zapomniałem o regulaminie, ale już to naprawiam. Także ja da, zawsze daję też tą szansę. Nigdy nie ma u mnie tak, że jesteś niegrzeczny, pieczątki dzisiaj dla Ciebie nie ma, bo to by było niefajne. <laughs> Także dla, dla najmłodszych dzieciaków to jest, to jest lekarstwo na rozrabianie i bardzo polecam coś takiego wprowadzić. Nawet dla starszych niż siedem lat. U nas w szkole nawet chyba trzecia klasa też zbiera pieczątki, także bardzo polecam. Tylko ustalcie sobie zasady, ja już nie będę tutaj mówiła, jakie one mają być, bo każdy ma swoje, tak? Wy wiecie najlepiej, co Was gdzieś tam drażni na lekcji, co uczeń robi, także po prostu to sobie ustalcie, zapiszcie to sobie. Możecie ewentualnie nawet u starszych uczniów wprowadzić takie zasady, wydrukować je i dać całej grupie, żeby się podpisała, że to jest przez nich znane, tak? Tak jakby formalnie, że to gdzieś tam podpisali taki regulamin zasad, które panują na zajęciach. No dobra, to najmłodszych omówiłam. A propos starszych. Starsi, mm, starsi, starsi, których już nie rajcują pieczątki i stwierdzą, że to jest dziecinne i słabe. E, polecam porozmawiać z nimi. Po prostu zwykła rozmowa. U mnie wygląda to w ten sposób, że jeżeli przychodzi grupa, na przykład siódma klasa, i zaczynają między sobą rozmowy, to ja wtedy jakby przerywam lekcję na parę minut, rozmawiam z nimi i dopiero wracamy do zajęć. Nigdy nie ma czegoś takiego, że lekcja trwa, a ja mówię ciszej tam <laughs> i dalej próbuję przekrzyczeć się, a oni dalej rozmawiają, a ja dalej prowadzę. Nie, tak nie może być. E, musi być coś takiego, że jest jakby stop. Mm-mm, tak nie może być. Ustalamy zasady, e, tak samo jak z młodszymi. Te zasady mogą być e, oczywiście inne e, lub podobne, ale też jakby wprowadzamy tam więcej też o telefonach, o zasadach e, tego typu. E, jak ustalicie z starszymi te zasady, to w momencie, gdy oni zaczynają tych zasad nie przestrzegać, między sobą się śmieją, rozmawiają, no to jakby ja robię stop i mówię: słuchajcie, czy jest jakiś ważny temat, który teraz pilnie chcecie omówić? Mm, patrzył się, że nie. No już jest cisza, ale dalej się uśmiechają, że dalej ja wiem, że ja się obrócę i będą gadać. Yy, opowiadać sobie jakieś tam ploteczki ze szkoły. No dobra, to mówię, to skoro nie ma takiego ważnego tematu, to powiedzcie mi, po co tu przyszliście dzisiaj? Po to, żeby się czegoś ode mnie nauczyć. Ja się produkuję, coś, coś chcę dać od siebie, nauczyć Was, stoję tam przy tej tablicy, tłumaczę, roztłumaczam i w momencie, jeżeli Wy tego nie słuchacie, to totalnie nic z tego nie weźmiecie dla siebie i ta lekcja będzie dla Was zmarnowana. Tak jakbyście tu w ogóle nie przyszli. W sumie lepiej, żeby Was tutaj nie było, jeśli jesteście i gadacie, bo nie dość, że rozpraszacie resztę osób, które tu przyszły rzeczywiście się dziś nauczyć, powstaje sytuacja, w której straciliście tak naprawdę czas, bo jeżeli nie słuchacie i nic się tu nie uczycie w tym momencie, yy, w tym momencie, w takim układzie, ja na przykład wolałabym zaprosić koleżankę do siebie i porozmawiać z nią i poplotkować w domu, niż płacić jakiejś kobiecie, której jeszcze muszę przerywać i szeptem tam do koleżanki coś tłumaczyć. Ja tracę czas, nie mogę się nawet wygadać tutaj do końca z koleżanką, bo mi to kobieta zerka. Także mówię, jeżeli chcecie tu się nauczyć, zapraszam Was serdecznie, to miejsce jest dla Was i, i po to powstało. Ale jeżeli pewnego dnia stwierdzicie, że nie chcę się od niej nic uczyć, wolę poplotkować z koleżanką, nie przychodźcie po prostu. I tyle. Także Polecam po prostu ustalenie takich jasnych zasad. Nastolatkowie to są już bardzo mądre, młode osoby, które one to zrozumieją, bo chyba że ktoś ma jakieś zaburzenia zachowania, stwierdzone coś, no to wiadomo, to, to są różne przypadki, no to wtedy pracuje się inaczej, to, to jakby tego nie będę tutaj poruszała. Mówię o przypadku takim standardowym, typowa lekcja w szkole językowej. To jest normalne, że dzieci przeszkadzają. Jeżeli Wy nie ustalicie zasad, Wy nie ustalicie, jak to ma wyglądać, to oni będą wchodzić Wam na głowę. I słuchajcie, jeszcze ważna sprawa, to, że ustalacie te zasady, to nie jest nic złego i to nie jest stawianie ucznia w jakiejś roli, yy, że on jest tutaj mniej ważny czy coś takiego, bo Wy jako nauczyciele po prostu dla niego to robicie i dla siebie samych. Że Wy jako nauczyciele czy lektorzy robicie to właśnie dla niego, żeby on jak najwięcej od Was się dowiedział i żeby on też był świadomy tego, bo jakby ustalić to z nimi, po co oni przyszli. E, miałam parę lat temu taki bardzo trudny przypadek, e, w którym miałam ucznia indywidualnego i on akurat skończył już szkołę, więc skończyliśmy też naszą współpracę, ale przez prawie cały rok między mną a nim była cały czas walka, żeby to, żeby te lekcje miały sens, żeby on się nie rozpraszał, bo on potrafił trzy razy prosić, że on chce do łazienki, a tak naprawdę później przyznał mi się, że wychodził po prostu na korytarz postać, żeby mu czas szybciej minął. I ja w pewnym momencie już byłam tak zła na to, jak on przychodził, mi się nie chciało tych zajęć nawet prowadzić, że ja stwierdziłam, dobra, koniec. Tutaj współpracy między nami nie będzie. Ja cię niczego nie nauczę. Ja mu to powiedziałam. Poinformuję twoich rodziców, że nasza współpraca jest skończona. Po trzecim razie, jak on wychodzi do niby łazienki i stoi tam za drzwiami trzy minuty, żeby lekcja minęła. Trzy razy wychodzi, się rozprasza totalnie z tematu, o którym mówimy, bo on angielskiego nie lubi, bo on nie chce tu być, bo on ledwo zdaje z tego angielskiego. I moment, w którym ja z nim siadam, jak on wchodzi na zajęcia i za chwilę mówi, czy może iść do łazienki, moment, w którym ja z nim siadam i mówię, słuchaj, ta współpraca jest już między nami skończona, bo nie ma sensu. Ten moment był przełomowy na tyle, że ja mu wytłumaczyłam, że ja mu chcę coś przekazać, chcę mu pomóc, żeby zdał z angielskiego, którego nienawidzi, bo pani w szkole słaba, bo coś tam, bo to trudne. Wiadomo, argumenty się zawsze znajdą. Ja siadam i mu tłumaczę. Słuchaj, Jak ja Ci chcę coś przekazać, Ty nie chcesz tego przyjąć, to to i tak wraca do mnie. To się odbija od ściany. To nie zostaje u Ciebie. Rodzice mi za to płacą, ja próbuję, ja się staram, od Ciebie starania nie ma. Po prostu nic, zero. Zero, jakby zero starania z Twojej strony. Jeżeli tylko ja się staram, Ty się nie starasz i robisz mur, opór, to tutaj tej, z tej współpracy nie będzie nic. Jeśli chcesz, szukaj sobie innego nauczyciela, który ten mur będzie rozbijał i próbował i dobijał się do Ciebie, żeby Ci tą wiedzę przekazać, ale ja tego nie zrobię, bo już pracujemy tyle czasu i wiem, że po prostu nie. Nie będę na siłę tutaj nic robiła, na Twoje miejsce po prostu zaproszę kogoś, kto jest chętny się nauczyć, chce, żebym mu pomogła. Słuchajcie, w tamtym momencie chłopak, który na każdych zajęciach przeszkadzał, pod ławką chował telefon, na nim pisał, uciekał mi na korytarz trzy razy, żeby lekcja mu szybciej minęła, patrzył cały czas na zegarek. Ten uczeń po powiedzeniu przeze mnie tych wszystkich słów usiadł ze mną i powiedział: a pani ma rację, a ja nie chciałem się nic od pani nauczyć. Przepraszam za to, że tak robiłem. Tamten moment też dużo mi uświadomił, bo ja oczywiście tej współpracy nie skończyłam, bo chłopak totalnie się zmienił i totalnie zmienił swoje podejście do mnie i do zajęć. Oczywiście nadal miał maks trójkę z angielskiego, bo tutaj nie stał się cud, że on nagle wow, przychodzi, wchłonie wiedzę jak gąbka. Ten angielski nadal był dla niego mega udręką. Ja mu pomogłam na tyle, ile mogłam, żeby miał trójkę, a nie jedynkę. I on mi bardzo podziękował na koniec, tak? Więc ja wyciągnęłam z tego dla siebie bardzo dużą lekcję. Jeżeli uczniowie przychodzą i przeszkadzają Wam na zajęciach, porozmawiajcie z nimi. Nie próbujcie przebijać się przez ten mur po prostu i przekrzykiwać i w ogóle zero krzyku, zero siły. Porozmawiajcie jak człowiek z człowiekiem. Czy Ty chcesz się ode mnie czegoś nauczyć, czy nie? Jeśli chcesz, bądź tu. W stu procentach tutaj bądź. Przez te czterdzieści pięć minut czy godzinę bądź. Posłuchaj. Daj mi nauczyć cokolwiek Ciebie. Pozwól mi na to. A wystarczy, że będziesz trzymał się zasad, nie będziesz się rozpraszał, nie będziesz wychodził co chwilę, nie będziesz zerkał na zegarek znudzony. Jeżeli tylko tyle od siebie dasz, że tu przyjdziesz i będziesz skoncentrowany, to ja Cię nauczę. I słuchajcie, polecam tę metodę, naprawdę.
Czyli dyscyplina w formie takiej, że ustalacie zasady i do nich się non-stop odwołujecie. To naprawdę działa. Ja już w tym momencie nie mam takich grup, że ja muszę się po prostu z nimi e, bić o uwagę, walczyć, że błagam, posłuchajcie mnie, bo ja coś chcę Wam powiedzieć. Nie ma czegoś takiego. Jak przychodzi nowa grupa, nowy rok szkolny, to po prostu ustalamy zasady, kto niegrzeczny z młodszych pieczątki nie dostaje, na drugi raz wie, że ma być grzeczny, bo po prostu yy, chcę tą pieczątkę mieć i chcę mieć też te nagrody, które uczniowie co chwilę losują, co cztery zajęcia. A starsi wiedzą, że ja z nimi współpracować nie będę w momencie, w którym oni przeszkadzają i, i przychodzą i nic z tego nie wynoszą. Bo to musi być praca fifty fifty. On ma przyjść, on ma być skoncentrowany, a ja mam go nauczyć. To dopiero daje nam sto procent. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że komuś te, ten filmik pomógł. E, kończę, bo już mi się tutaj Luna denerwuje, chyba chcę iść na spacer, także jeżeli Wam się te wideo podobało, to zostawcie jakiś komentarz i też jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda na zajęciach. Może macie jeszcze jakieś fajne pomysły i sposoby, e, które ja bym mogła wprowadzić u siebie, także dajcie znać. Pozdrawiam serdecznie, cześć!